Hej, z tej strony Gucio. Dostałem kolejne ciekawe pytanie, mianowicie chodzi o ustawienia motocykli. W jaki sposób je zdobywam? No więc sposób jest bardzo prosty. Biorę z YouTube'a. <laughs> Tadam! Nie no, okej. Wracając do czasów prehistorycznych, kiedy byłem troszeczkę młodszy, no to faktycznie chciało mi się, wyjeżdżałem na tor wirtualny, zmieniałem jakieś ustawienia drobne, potem testowałem ileś okrążeń, wracałem do tego garażu, znowu coś zmieniałem, testowałem i tak w kółko chciało mi się, okej, ale to było dawno, miałem dużo czasu na granie. Dzisiaj nie mam tyle czasu, robię mnóstwo innych rzeczy, więc muszę maksymalnie skrócić ten proces. Więc przyznaję szczerze, idę dzisiaj na łatwiznę. Jest pełno setupów na YouTubie zagranicznych graczy, bardzo dobrych setupów i warto tam zajrzeć, warto korzystać. Nie zrażajcie się z tym, że na przykład znajdziecie tylko setup, nie wiem, dla motocykla Ducati na jakimś tam torze, a wy chcieliście akurat Yamahę. Nadal można z niego skorzystać i nadal będzie dobry. I teraz tak. Pamiętajcie tylko o tym drobnym szczególe. Jak zobaczycie, że facet robi czas, nie wiem, 1:43 na jakimś torze, pokazuje ten setup, wy mówicie wow, ale super, kopiujecie sobie go, czy tam wprowadzacie u siebie, no i wyjeżdżacie na tor, robicie czas 3 sekundy gorszy. Dlaczego? Ano dlatego, że nadal uważam, że kwestia setupów to kwestia bardzo indywidualna. Nie ma chyba takiego złotego środka. Są oczywiście te ustawienia bardzo dobre i warto z nich korzystać, aczkolwiek każdy ma inny styl jazdy, każdy inaczej pewne rzeczy odczuwa, każdy woli co innego. I wy na przykład weźmiecie taki setup i okazuje się, że motocykl skręca w bardzo ociężały sposób. Ale facet, który tym jechał, być może to lubi. Jemu to odpowiadało i postanowił korzystać z takich ustawień, które dały mu właśnie taki super czas. Ale wy wolicie bardziej zwinną maszynę, ale na przykład w tym setupie są świetnie ustawione biegi i warto tego nie ruszać. Dlatego nawet jak weźmiecie taki setup, może nie ma na siłę co przyzwyczajać się do tego, jak ktoś jeździ i nie widzieć efektów, tylko warto jakby z tej bazy, którą on ma i na której zrobił dobry czas, troszeczkę się pobawić, troszeczkę pomodyfikować, to już zajmuje mniej czasu. I na przykład zostawić to, co Wam odpowiada. Patrz, na przykład skrzynię biegów albo właśnie zawieszenie, ale sobie przełożenia zmieńcie, takie jak Wam odpowiada, bo na przykład były za krótkie. To wszystko sprowadza się do testowania, bo tak naprawdę to Wam ma się jeździć najprzyjemniej. Prawda? No, a jak Wam się będzie dobrze jeździło, to i czas przyjdzie, zobaczycie. No. Trzymajcie się ciepło. Cześć.